Bartek do żużla <laughs> trafił w wieku sześciu lat. Znalazł ulotkę w sklepie, gdzie była, przyjechała taka szkółka mini żużlowa z Wawrowa, pana Bogusława Nowaka. No i on bardzo chciał iść, spróbować. No i stwierdziliśmy z mężem, że no możemy się pobawić, no zobaczymy, jak to będzie. No ale to tak samo brat starszy Paweł też, też chciał jeździć bardzo. No i tak się zaczęła ich przygoda z żużlem, z mini żużlem w Wawrowie właściwie.
Bartek miał trzy lata, jak jeździł już motorem, który mu sam zrobiłem, taki malutki. Później kłada mu zrobiłem, jeździł tym kładem. No i motory jego były zawsze jego pasją.
Mąż jest taka złota rączka i chłopcom po prostu robił motorki sam, sam robił motorki, gdzie rosły razem z dziećmi.
Złotą rączkę mieć przy sobie to, że tak mm, jakiś dar od losu jest i może prezent też, więc mieć takiego ojca, żeby po prostu stworzył wszystko dla mnie i żebym mógł po prostu na, na co dzień to użytkować.
Jak chciałem mieć czasami spokój, żeby mi nie chodził nad głową, to dawałem mu śrubę, żeby kręcił, to potrafił tą śrubę kręcić dwie godziny.
Wspierałam chłopców, bo uważałam, że ich pasja, trzeba rozwijać tą pasję i pomagać im, choć może nie do końca zdawałam sobie na początku sprawę, jakie istnieją zagrożenia z tego wynikające.
Nasze oczekiwania to, żeby mieli zajęcie, żeby, żeby się bawili, żeby uprawiali jakiś sport, że to akurat wyszedł żużel, no to, no to dalej to kontynuują.
Początkowo było to jako zabawa, mówię zabawa. Później wiadomo, duży tor, już, już zupełnie to było inaczej, to już przerodziło się nie w zabawę, tylko w coś więcej. Był taki w życiu moment, kiedy powiedziałam nie. To był wypadek starszego syna, Pawła, gdzie był złamany kręgosłup. No i powiedziałam, że nie, że koniec, porąbię <laughs> motory, nie będzie jazdy. W momencie leczenia Pawła, bo to było długo, długie leczenie, syn Paweł powiedział, że mama, nie karz Bartka za mój wypadek po prostu, nie? No i tak no, przemyślałam, on bardzo nie chciał, żeby Bartek siedział w domu, on chciał, żeby on jeździł, żeby on się rozwijał. No i pozwoliłam dalej, mówię.
Pierwsze spotkanie z Tomkiem Gollobem, gdzie Bartek wymienia sobie z nim y, numer telefonu, bo jakoś tak między nimi no, od samego początku taka chemia, jakby to można powiedzieć, że coś, coś było po prostu.
Pokazują dokładnie.
Następne zdjęcie, które bardzo lubię, to jest Mistrz Wielkopolski. To są jego pierwsze w ogóle zwycięstwo na takim klasycznym, dorosłym żużlu.
Ciężko, myślę, jakąkolwiek rzecz tutaj wskazać za najcenniejszą, czy za tą, co naj, którą najbardziej lubię, ponieważ każda niesie ze sobą jakąś historię. Każdy dzień, każde zawody, czy turnieje drużynowe, indywidualne mają swój charakter. I szczerze mówiąc, ciężko mi wymienić, aczkolwiek wiadomo, mistrz świata juniorów, wicemistrz świata seniorów, drugi wicemistrz świata seniorów, czy mistrzostwo Polski ze Stalą Gorzów to są takie tytuły i medale, za, na które odbiera się na, faktycznie z uśmiechem na twarzy i warto pracować, by takich chwil, momentów, medali było więcej.
Każdy pisze swój scenariusz. Fajnie, że Bartkowi wszystko fajnie się układa. Całą rodziną mu w tym pomagamy, angażujemy się w to wszystko i póki co są tego efekty.
To jest zapłata za to, że ciężko wszyscy pracujemy i na pewno sukcesy, że tak powiem, motywują dalej do jeszcze większej, cięższej pracy, by starać się jeszcze mocniej, jeszcze mocniej pracować, wspólnie wszyscy zjednoczeni w rodzinie, żeby e, było mi jak najlepiej, a jestem bardzo im wdzięczny za to, że faktycznie tak jest i mnóstwo czasu poświęcają mojej osobie, by jak najlepiej po prostu mi było w tym sporcie.
Rodzina w sporcie, ja uważam, jest najważniejsza. Zawsze moim dzieciom tłumaczę, że rodzina to jest fundament, na którym budujemy, no, całe życie, prawda? Jeżeli w rodzinie się coś psuje, to ten fundament się sypie. I zawsze w rodzinie jest taka siła i zawsze im to powtarzałam, że kij ma dwa końce, bez względu jaka jest sytuacja, że z każdej sytuacji jest po prostu wyjście, nie?
Jakby nie rodzice, to gdzie ja bym był teraz? Nie wiadomo, co bym był, co bym robił i co by ze mną było, a tak jednak mnie nakierunkowali, wsparli, wspierają do dzisiaj, co jest bardzo ważne. Nigdy mi nie odmawiali, a wręcz, że tak powiem, wspierali, motywowali, bo i oczywiście nie zawsze było też kolorowo i dobrze i były też słabsze i gorsze momenty, ale zawsze byli ze mną i wspierali mnie na tyle, że mogli mnie zmotywować i żebym dążył po prostu do swojego.
Sport dał mu, no na pewno jest bardziej dorosły, mi się wydaje, bo w wieku już tam piętnastu szesnastu lat on zupełnie inaczej spostrzegał życie, dążył do celu, wiedział, co chce. No i ja myślę, że to do dzisiaj go tak charakteryzuje, jest strasznie taki uparty, zawzięty. O, dla niego nie ma taryfy ulgowej po prostu.
Mam cudownych rodziców, e, pomagają mi jak i w życiu prywatnym, i sportowym, zawsze są na co dzień i mama zawsze powtarza też, że nie ma rzeczy niemożliwych i to jest prawda, bo nawet jak są problemy czy inne rzeczy, to zawsze są mi też w stanie pomóc.
Wspieramy ich do dzisiaj cały czas, bo no, trzeba go wspierać.